Hej, w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić konika morskiego. Więc potrzebujemy jasny niebieski, granatowy, biały i czarny. Z narzędzi coś do robienia nacięć. Może to być nożyk albo coś podobnego. Zbierzemy niebieski i najpierw trochę rozwałkujemy. Z granatowego robimy cienki paseczek. Urywamy kawałki i nakładamy na to obojętnie w jakim miejscu, bo będziemy zaraz mieszać. Może być tak. I najpierw możemy to po prostu zwałkować. Odrobinę skręcić i teraz zgniatamy. Robimy kulkę i uzyskujemy mniej więcej taki efekt. Teraz będziemy już kształtować ciało, więc wałkujemy w ten sposób, aby ta końcówka była cieńsza i szpiczasta. Również wałkujemy drugi koniec, bo tu będzie brzuch, a tu głowa. Teraz możemy rozwałkować jeszcze na cieńsze i dłuższe i zwijamy ogon na takiego ślimaka. Więc najpierw konik powinien wyglądać mniej więcej tak. Oczywiście to będzie różnie, bo w zależności od tego, jak zmieszała się Wam modelina. Teraz biorę coś do nacinania i robię kilka nacięć obok siebie w takich samych odległościach. I tutaj jeszcze robię takie małe kreski.
Żeby lepiej zaznaczyć ten brzuch, biorę kawałek granatowego, formuję taki okrągły kształt, to jest takie półkole jakby, i doczepiam na grzbiecie. Teraz biorę coś do nacinania i zaczynam od środka. Pod kątem robię takie nacięcia idące na boki i w drugą stronę. I teraz poprawiam. Teraz zajmiemy się głową. Najpierw nacinam mniej więcej po środku i palcami poprawiam. Robię taki dzióbek. Biorę biały i robię kulkę, będzie oko. Biorę odrobinę błękitnego, robię kulkę również i rozpłaszczam. I umieszczam na białej części. I biorę jeszcze małą odrobinę czarnego. Umieszczam na niebieskim. Biorę granatowy. Formuję najpierw taki jakby trójkątny kształt i rozpłaszczam ten koniec. Robię dwa nacięcia i tu mogą być jeszcze dwa wgłębienia. Umieszczam mniej więcej pod okiem. I jeszcze jeden kawałek, większy od tego. Również najpierw robię kształt trójkątny, potem odrobinę rozpłaszczam koniec. Robię dwa nacięcia i umieszczam z tyłu głowy. I tak wygląda nasz gotowy konik morski. Mam nadzieję, że się Wam tutorial podobał. Jeśli Wam się podobał, to byłoby miło, jeżeli wciśniecie łapę do góry. I zaglądajcie na mojego Facebooka, bloga, drugi kanał po angielsku. I do zobaczenia. Cześć!